Witam serdecznie. Zaczynamy sobotni dzień pszczelarski. Dzisiaj jest, słuchajcie, 17 lipca, tak? Jest to już ponad połowa miesiąca. Zacznę sobie dzisiaj od przeglądania moich wszystkich ulików warszawskich, ze względu na to, że tu są różne przygody też. Warto by było dzisiaj porobić notatki, co i jak w tych pszczołach jest. Uważam, że początek sierpnia się zbliża bardzo mocno. Pszczoły, w których się coś dzieje jeszcze z matkami i tak dalej, i tak dalej, no to to jest historia, która musi się lepiej wydarzyć, <laughs> tak? A kwestia rodzinek, które już jakoś trwają, no to musimy je troszeczkę monitorować. Więc ten weekend spędzimy nad tym, że będziemy monitorować te nasze rodzinki i na tak jak na przykład warszawskich, no to ewentualnie dodamy futru, ewentualnie coś przestawię ramkę, ale to raczej to były rodzinki rozwijające się i tak dalej, więc nie będziemy tutaj dużo grzebać, tak? W tych warszawskich to jest jakby mniej do roboty, nie? Kwestia jest taka, że rodzinki, które jeszcze będą miały przynieść miód i będę widział po nich, że są w mocy, żeby to zrobić, tak? To one będą pozostawione, właśnie na jeszcze krata i być może jeszcze czerw przerzucę do góry, tak? I te najgorsze ramki jeszcze na trzmatkę już w tej chwili do góry z tej miodni, żeby one jeszcze przebrały te żarcie na dół, tak? A co? A wsio, nie? No nie wiem, co mam wam powiedzieć. A rodzinki, które jeszcze by miały przynieść miód, no to właśnie będzie krata i tak dalej. Jeszcze może się czerw uda przerzucić do góry, ale to będą sporadyczne już rodzinki. To będzie kilka rodzinek na całą pasiekę i być może one dociągną do nawłoci. Nawłoć już ma pączki, za chwilę puści, więc kwiat, więc będzie szansa na to, że one coś przyniosą, tak? Rodzinki, które już w tej chwili są na cukrze, także ramki wycofywane z pokarmem będą lądować do trzeciego korpusa u góry. A co? A krata będzie już wyciągana i one będą ustawiane na początku 7-7 mniej więcej. Tak? Tak będę się starał w tym roku ustawiać rodziny 7-7. Nie? Rodziny mocniejsze, mocniej. Tak? Teraz tu mamy rodzineczkę, która powstała na matce z zeszłego roku.
Tak, i one siedzą na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rameczek. Tak. Idziemy zerknąć, jak tam wygląda z pokarmami. Czy trzeba im dodać słoiczek, czy nie. Ale można dodać im słoiczek, tak? To nic się nie stanie, to już będzie na zimę dla nich. Idziemy zobaczyć, czy powstają jajeczka, tak, pięknie. Powstają te jajeczka na tym moim warszawskim. Tak, moje piękne żółte pszczoły się robią. Prawda? Już dzisiaj może zdecydowałem, że jak w moich wielkopolskich ostatecznie coś jeszcze nie powychodzi, tak? To mam nadzieję, że w ten weekend się trochę właśnie spuszczę nad tymi pszczołami i takie doustawię, że być może w poniedziałek sobie zadzwonię do pasieki Celiny jeszcze raz i może mi coś wyśle. Tak, tu widzimy piękny czerw na mojej matce starej. Tak? Tego żarcia trochę u góry mają, ale to nie jest jakiś luksus. Tak, jest troszeczkę. Tak, więc tu głodu nie ma. Wyciągnę sobie jeszcze jedną ramkę. Czerw wygląda dobrze. Tak. Pojedyncze komórki, które są nie zaczerwione, one służą jako wentylacja dla czerwiu. Więc to nie jest dramat. To wszystko jest ok. Tu jest już ramka pobudowana typowo na kijach. Widać? Na kijach. Tej matki może niekoniecznie szukam. Tak. Tu się zrobił ten kwas. Jest elegancko. Nie ma co. One jakby zazimowały się na tych ramkach, które tu siedzą. To by było dobrze, tak? I tutaj nic nie trzeba grzebać. Ta rodzinka powstała nowa. Tutaj nie porobiły żadnych trutni ani nic. Tak. O. Pyk. Tu nic nie trzeba więcej grzebać. Ja im po prostu daję słoik syropu, tak? I pszczoły pędzą sobie dalej. Tu ten patyczek jest taki, o, gówniany. Może byśmy dali <clears throat> jakiś lepszy. Może taki się zmieści. O, pyk. I gitara, nie? One by mogły tak zazimować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ramek. One by mogły tak zazimować, nie? Się bez problemu, prawda? Więc te pszczółki są, uważam, że rewelacyjne. Malutkie. Wszystko można łatwo zobaczyć, tak?
Najgorsze są pszczoły oczywiście w okresie boom rojowego. Dobra, ja lecę tutaj po słoik. Tak? Kwestia jest taka, że jak one dostają ten bardzo wodnisty syrop, tak, to jak ostatecznie one go przerobią, to wcale dużo nie zostaje zasklepionego, tak? Dobrze. I ładujemy syrop. Tak? I one niech tu się robią dalej. Tu pszczółka jeszcze musi się dużo powygryzać. Może jakiegoś kija dodamy tu. Nie? Żeby to się o jakoś tutaj stało sobie. Tak. I żeby one sobie pobierały przez te moje dziury. Dobrze, nie? Mam nadzieję, że one to tutaj sobie wezmą. Jest dobrze, nie? Tam na pewno, jak one poczują cukier w tych dziurkach, to nawet jeśli coś przeszkadza, tak, to one sobie tu świetnie sobie poradzą. Musimy tylko pamiętać o tym, że jak niektóre rodziny mają nam jeszcze donieść miód, tak, to żeby nie miały możliwości obkradania innych rodzin, tak? Więc to jest bardzo ważne. No i to jest taka filozofia, na przykład tutaj sobie sprawdziłem, tak? Ilość pokarmu, czy rodzinka pędzi, tak? I to uważam najważniejsze. I tak będę sobie leciał dalej. Rodzinki, które ja wiem, że już na pewno nie przyniosą żadnego miodu, to już dzisiaj ustawiam na zimowo. Tak? I to będzie się działo na całej pasiece przez dzisiejszy, jutrzejszy dzień. Rodzinki oczywiście, które matka się unasienia, to tylko zerknę, czy może gdzieś łazi, czy pszczoły się zachowują tak, że ona tam jest. I to jest wszystko, tak? Na razie musi się unasienić. To jest najważniejsze. A rodzinki, które mają nosić miód, no to też przerzucę może ten czerw do góry troszeczkę nad kratę jeszcze, ten z najgorszych ramek czy coś takiego, tak? A rodzinki, które ja wiem, że już nie przyniosą miodu, tylko będą na tym słoiku i tym bardziej, że mają napisany na przykład słoik, tak, mają napisany słoik. W tym momencie już ja je ustawię na zimę, bez kraty. I już będą tutaj siedzieć do ukichanej, tak? Do zimy, do przyszłego sezonu, tak? Więc są różne motywy, nie? Są różne motywy. Ja widzę, że jak takiej rodzince takiej czy tamtej, jak dałem jeden słoik i teraz wyczepywałem pszczołę do weselniaka, tak?
Do matek od pasieki Celiny, to po prostu jak majtłem ramką, to się zlał ten mój syrop po prostu w ilości niesamowitej, <laughs> więc one jak dostaną pełen taki słoik takiego rzadkiego syropu, to go przerabiają bardzo długo, nie? Do gęstszego, do gęstszego i wtedy one przelizują się tym i tak dalej, i tak dalej i fajnie, nie? Tutaj na przykład dostały już ze 2-3 słoiki i miały dopiero gdzieś tyle, nie? Posklepionego u góry, więc to nie jest dużo, tak? One jeszcze rozrabią na tym czerw. One teraz muszą się zrobić czerw na zimę, tak? I tak dalej, i tak dalej, więc kukam po tych rodzinkach, czy te, które są, to jest wszystko w porządku. Już dodajemy, albo ustawiamy na zimę i tak dalej, i tak dalej. Tak na przykład te to są już na zimę, tak? Tak. To jest pszczoła rozwijająca się rodzinka, więc ona tutaj nie majta żadnym czerwiem, ni niczym trutowym, tak? No, więc zanim to się zacznie, to się zacznie, tak? A my po prostu musimy obadać, tak? Czy te matki się unasieniają. Czy one są. Jak nie, jak w weekend obadam, że gdzieś coś nie ma matki, a wygląda to w miarę dobrze, tak? W tym momencie może poniedziałek, wtorek zadzwonię sobie do pasieki Celiny i się dowiem, co oni tam mają jeszcze w zanadrzu, bo jakbym miał mieć 2-3 matki, to może bym kupił jeszcze i bym coś se tu dorzucił, nie? Tą kordowan, no zobaczymy, tak? Zobaczymy, tych rodzin mam dość dużo, ja uważam jak na siebie. W tej chwili to jest 49 bud z pszczołami, więc ja wiem, że na przykład z niektórych tu jeszcze rodzinek mogę coś stworzyć, jakiegoś weselniaczka, więc może przebijemy tę 50. A kwestia jest taka, że no musimy patrzeć na te pszczoły, nie? Jak mi coś odpadnie, no to odpadnie, tak? Jak coś zostanie takie gówno na 3 uliczki, 4 z wieży, nie? I kolejnym razem teraz już ostatecznie nie udała mi się tu matka, ja jestem skłonny je po prostu roztrzepać, tak? Ul sobie ładnie owędzić, prawda? I do tego ula zrobić na nowo jakiegoś odsypańca weselniaka i go wywieźć do sadu. To uważam, że będzie lepsze niż kombinowanie dalej z tymi zdechlakami, nie? Naprawdę, naprawdę. Lepiej zrobić coś lepszego, wywieźć, niż po prostu nie męczyć dalej. Kwestia? No tak, ustawiamy do zimy, podkarmiamy to, co lubi już dostać, tak? A to, co jeszcze ciągnie na swoim, to będzie miało jeszcze ewentualnie przerzucony czerw do góry i też już tak pod ustawienie zimowe, ale jeszcze ta krata będzie, ze względu na to, że ta nawłoć zaraz puści.
Jeśli te pszczoły są bardzo dobrze zbieracko nastawione, tak, i tej pszczoły jest lotnej, no to mamy, tak? Patrzcie, rosną, kwitną, tak? Tam kwitnie cykoria podróżnik. Pszczoły też bardzo ładnie na to latają, tak? Tutaj cykorii podróżnik to jest. Jest kilka innych różnych kwiatów, łopiany i tak dalej, to kwitnie. I zaraz walnie ta nawłoć, więc te kilka rodzin, które mają moc zbieracką, to po prostu zostaną jeszcze na kracie. Kwestia jest taka, że pszczoły i tak sobie układają bardzo dużo miodu w tej chwili, bardziej właśnie wokół czerwiu, wokół gniazda, tak, więc pod tą kratą. Ale no jeśli im się to nie mieści, to wyrzucają do góry, nie? Ja widzę, że i tak wyrzucają do góry. Jak my przełożymy czerw nad kratę, chociaż jedną ramkę, to w tym momencie wokół tego czerwiu, chociaż na tych ramkach osłonowych, one to zbierają, nie? Więc no to trzeba sobie umiejętnie ustawić. Nie, że sam susz u góry, tylko jakiś czerw przewalić do góry. Wtedy one noszą wokół tego, tak? Więc też jest trochę lepiej, nie? Pod tym względem. Więc te rodziny, które jeszcze są zbierackie i rzeczywiście ciągną dalej na tym swoim miodzie, no to niech one jadą tak dalej, tak? Ten rok jest, widzę, że ciekawy. Pierwszy raz mam coś takiego, że wiem, że rodzinkę mogę pozostawić, nie? Nie dodając jej cukru. To jest bardzo ciekawe. I to miałem pierwszy rok taki właśnie w życiu, tak? Więc no, ale niektóre rodzinki już potrzebują, szczególnie te, które na przykład długo były osierocone i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc w tym roku jest takie pszczelarstwo trochę bardziej może fachura, ze względu na to, że te pszczoły mają taki pożytek i taka jest pogoda i to wszystko, że może pozwolić na to, że te pszczoły być może sobie właśnie podonoszą, tak? Podonoszą. Co mogę jeszcze tak opowiedzieć? Bo ja będę sobie tutaj pracował, będę sobie to po prostu patrzał, a ja wam o wszystkim opowiem. Na przykład jak widzę, że rodzinka jest, że była wybrana tu matka, ale czerwiu był cały korpus i tak dalej, i nie noszą pyłku, no to jeszcze ta matka nie zaczęła czerwić, tak? Ale jak widzę na przykład rodzinka, która jest troszeczkę potupadła i słabo noszą, nie noszą pyłku, tym bardziej, więc tam jest, nie, taka niepewność, czy z tą matką wszystko wyszło w porządku. Bo jak matka czerwi, to one tu bardzo ładnie zbierają pyłek. Co jest ciekawe, że na pasiece w sadzie, to tam gówno zbierają, nie pyłek. Taka jest prawda, nie? A tutaj widzę, że zbierają pyłek i pobyt poranny na pasiece jest bardzo ważny, bo w tym momencie widzimy, że jeśli matka czerwi, powstaje czerw, tak? To zbierają pyłek, a jeśli stoi, bo jest głoduwa albo z matką jest coś nie tak, to one nie zbierają pyłku, bo po co, tak? No, to no, taka kwestia.
Co jeszcze, żeby na tym jednym filmiku ująć? Ewelina zrobiła bardzo ładne ostatnie nagrania. Te ostatnie nagranie z podkładaniem matek to właśnie kupiła sobie telefon, który może nagrywać i robić różne takie ujęcia i je montować, więc czasem jak Ewelina będzie na pasiece i tak dalej, to nagra coś właśnie, nie? W ten deseń, że wam zmontuje i wrzuci. Widzę, że jej się to podoba i widzę, że wam też się to podoba. Więc po prostu jeśli będzie Ewelina na pasiece, no to nie, wiadomo. No to na przykład mamy, nie? Tutaj pszczółki sobie pędzą i widać. Jakbyśmy postali dłużej, to na przykład na tej, na tej, nie? To zobaczymy pszczoły z pyłeczkiem, tak? Zobaczymy pszczoły z pyłeczkiem, nie? I widać, że one pędzą w jedną i w drugą. Widzę, że pszczoły dzisiaj bardzo ładnie latają, bardzo ładnie. Wczoraj wywaliła, a tutaj pszczoły, że ten matecznik się wygryzł i niby coś się dzieje, tak? I widać, że tego pyłku nie ma, tak? Bo nie powstaje czerw. Więc to my po tym, w tej chwili, o tej porze roku, to my to widzimy po prostu idealnie po noszeniu pyłku, tak? Czy tam się dzieje czerw, czy się nie dzieje czerw, nie? I my nie musimy na przykład zaglądać do tego ula, żeby spojrzeć na to, czy się dzieje czerw, tak? Bo już widzimy to po wylotku, tak? Więc możemy na przykład dać ze 3-4 dni jeszcze i wtedy dopiero przyjść i zobaczyć, czy z tą matką się coś wydarzyło w końcu, nie? <laughs> Bo jak nie, to klapa. Ale ja będę już dzisiaj penetrował, bo ja to jestem taki, że w nikłej ilości pszczół matkę sobie znajdę. Tak? Tu na przykład jeszcze nie ustawiona do zimy, a to jest stara mateczka, tak? Widać, że ten pyłeczek ładnie dzisiaj wpadnę z kosą i trochę przekoszę pasiekę, żeby właśnie na ten okres teraźniejszy, żeby tutaj było trochę przekoszone, bo one będą dostawać syropy ode mnie i tak dalej, i tak dalej, więc żeby tutaj nie działa się jakaś parnota niesamowita, nie? A te krzoki moje tutaj wyrosły niezmiernie. Patrzcie, wszystko sobie uformowałem w kuleczki, nie? A to w tym roku rośnie niesamowicie, więc no ja w tym roku to tak mam odpuszczone tutaj, żeby dbać o to, żeby ta pasieka była nie wiadomo jak piękna, nie? Po prostu tutaj będzie pasieka na przyszłość. Będzie pasieka i będzie, tak? Ale to, żeby tutaj dbać o tą pasiekę, żeby te krzoki, to wszystko było piękne i nie wiadomo jakie, no to będzie o tyle, o ile robione, żeby po prostu wszystko funkcjonowało wraz z tą pasieką, nie? Ale nie będę już robił czegoś takiego, że tutaj będzie pięknie i zjawiskowo. <laughs> Tak, walić to. Tu po prostu będzie pasieka, nie? Będzie pasieka i będzie tu przyjeżdżać tylko do roboty już na za rok, typowo do pszczół i nara. Więc tutaj z pasieki w tej chwili stoi 40 but, no ale tutaj zostanie 20, tak? Tak myślę. 20, 25. Nie? Tak sobie podzielimy. Kwaski stoją, buteleczki się umyły wczoraj od deszczu. Słuchajcie, mogę wam wczoraj powiedzieć, bo kolega facebookianin to monitoruje.
Wczoraj w moim terenie tutaj spadło 50 litrów wody na metr kwadratowy. To jest bardzo, bardzo dużo wody. I dodatkowo w momencie, kiedy on to wystawił na Facebooka, to jeszcze nadal padał deszcz. Więc tej wody naprawdę nawaliło wczoraj, tak? Nawaliło, po prostu był potop, tak? Taki deszcz jest niedobry, bo jeśli chodzi o rośliny, tak? To on wypłukuje nektarniki i na przykład robi to, że jeśli jest spać i tak dalej, to jest na przykład cykoria podróżnik, tak? Pszczoły mają bardzo łatwy dostęp do nektarników. Jeśli jest na przykład spacz, no to jest do bani, nie? Bo to wszystko jest spłukane i to jest koniec w tym momencie, spadziowania. Na chwilę, by musiały te mszyce znowu naprodukować i znowu się zrobić, bo te mszyce też są spłukane, one się chowają pod liściami i tak dalej, i tak dalej, ale to już nie jest to, nie? W tym momencie. No i wszystko. Lecę sobie monitorować pasiekę. Te uliki Gendera to w tym roku to beznadziejnie. W przyszłym roku może bardziej postawimy w cieniu, może trochę lepiej. Widzę, że te pszczółki stanęły, ja je po prostu zamknę, wywiozę na sad i tam je dosypię do jakiejś trutówki czy do czegoś, nie? I niech se będą, tak? I to by było to wszystko na chwilę obecną. Jak będzie się działo coś niebywale ciekawego, to wam pokażę. Na pewno będziemy razem układać rodzinę do zimy jakąś. A tak to po prostu sobie monitoruję i albo dodaję żarcia i tak dalej, i tak dalej. Jeśli coś z mateczki nie wyszły, może gdzieś znajdę jakiś matecznik, to podepnę, tak? Jakieś ciche wymiany czy coś. A jak nie, no to może tu, jeśli będą jakieś silniejsze rodzinki, które zostaną, no to może jeszcze sobie dokupię ze 2-3 matki, żeby mieć jeszcze te kordowany tutaj, nie? Bo wtedy w przyszłym roku, bo kordowany w tej chwili, na chwilę obecną mi się wydaje, że do tych ulików zostały na sadzie przyjęte, bo po prostu pszczoła matka nie leży przed wylotkiem, tak? Ale no to jeszcze wszystko musi się udać, nie? A tutaj nie mam żadnego kordowana, ja mogę sobie stamtąd przewieźć tutaj, żeby przekładać jajka, ale być może bym coś tutaj dokupił z jedną, dwie sztuki, bo oglądając te matki, przekładając je do ten i tak dalej, i tak dalej, uważam, że fajnie, fajnie, naprawdę trafiłem na fajną włoszkę, dlatego pasiekę Celinę trzeba wykorzystać do tego, żeby tutaj nie zrobić sobie te moje, nie, włoszki jeszcze, jeszcze bardziej. I to by było to wszystko. Życzę Wam wszystkim, słuchajcie, miłego dnia, miłej pracy i miłego przygotowania do tego właśnie, żeby pszczoły coraz bardziej ustawiać do tej właśnie zimy. I życzę powodzenia.